Z tej strony Klaudio pl. Dzisiaj jest inny odcinek, czyli z głosem. No tak. Tylko jest też teraz problem.
Ty też rozwijaj swój biznes z Plusem. Teraz kolejne abonamenty za pół ceny, wszystko bez limitu i internet bez końca. A do tego smartfon po
Ja go zostawię. Tak, to jest mój chyba trzeci, nie, chyba czwarty filmik.
Na dobry smak trzeba poczekać. Szczerość. Bez niepotrzebnych dodatków.
To jest takie pytanie, jak się tutaj strzela?
Chowu bez antybiotyków.
Czekaj, tak, nie. Czekajcie, zrobię sobie cięcie i zobaczę.
Przygotować ją tak, jak lubisz.
Ogarnąłem.
Bez kości za 7,99 za kilogram oraz masło ekstra polskie za 3,99 za sztukę przy zakupie 3 sztuk. W Tesco.
Kurde.
Miśku, film, mamy coś słodkiego? Tak.
Teraz wschody. No.
Pakuj się do miski. Sam się pakuj. Czekoladowe M&M's.
Dobra, więc żeby było ciekawiej, pójdę sobie na górę.
Jestem Tomek.
Tak, polecam wam Kacumiego Holsa.
Kontaktuj się z bliskimi bez obawy o koszty.
Jak dla mnie spoko youtuber.
A dzięki usłudze Gigabank nie tracisz gigabajtów. Kup starter i odbierz dodatkowe 6 giga.
Jest takie pytanie, czy warto być Fury, czy nie.
Dla praktycznych.
Ale myślałem, że go jeszcze wtrafię, nie? Kurde no, koleś. Dobra, zabiłem.
Producent japońskich kremów.
A dobra, teraz rozwalam. Aha. Tak myślałem.
Sponsorem programu jest właściciel marki Vivo.
Rozwalamy zielonych.
Sponsorem programu jest Polomarket, polska sieć supermarketów. Polomarket, polski supermarket.
Dobra, sobie to zasłonię. Chodź na solo, kurde.
Tańca z gwiazdami zapamiętamy na długo.
Aha.
Moje serce. Byłaś pięknym kaczątkiem, teraz jesteś pięknym łabędziem.
Z przyjemnością się na was patrzyło, naprawdę.
Po wyjątkowych chwilach na parkiecie
Czego ja nie umiem grać na telefonie? Powiedzcie
Państwo, to jest naprawdę skandal. Sorry, że ja nie mogę.
mi.
w sieci ruszyła lawina komentarzy.
Kurde.
Ja umiałam się powstrzymać tak naprawdę. Myślę, że w tym, żeby nie płakać.
Pinkalaj.
Czas na kolejny odcinek.
Dobra. Nie umiem w to grać.
Pozostała już tylko połowa uczestników.
Będziecie mogli się śmiać, ale uwierzcie, nie umiem grać.
Gwiazd pełnych pasji,
Aha,
Pamiętam, byłem muzykalny.
Każdy powrót do Afryki mówi
czyli że teraz?
co masz?
No nie, naprawdę.
Pozytywnej Tą Agnieszkę taka wyluzowana, układane wartości w życiu.
Aha, czyli tam.
I prawdziwych emocji.
Jestem bardzo wdzięczna za reakcję, która się dzieje. Dla mnie jest to
Sorry, że muszę siedzieć o tak.
i za to bardzo dziękuję.
Teraz wszyscy bez wyjątku ciężko pracują.
W tym tygodniu jestem bardzo zdeterminowany, żeby pokazać, że potrafię.
Ja w ogóle nie ogarniam tych kroków. No hardcore, no co mam powiedzieć.
Możecie na chwilę nas zostawić, czy nie możecie?
Dziś czeka ich równie bezpośrednie starcie z przeciwnikiem. Muszą dać z siebie wszystko, by zrobić kolejny krok w kierunku
Żeby było, to pójdę sobie zginę.
nowej kuli.
I się pojawię tutaj.
Czas na cotygodniowy wieczorek taneczny.
No. Kurde.
Przed wami Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz.
Tak. Musimy zielonych.
Zróbcie trochę głośniej i usiądźcie nieco
<laughs> Okej, mogę tak grać.
Przed wami na żywo siódmy odcinek Tańca z Gwiazdami.
Bez mostu zajebiście.
Oto nasze pary.
Ikona klarownej stylizacji, prezenterka i blogerka Tamara González Perea oraz Rafał Maserak.
This is...
Miks charyzmy i artyzmu, humorista i aktor Mariusz Węgłowski wraz z Kasią Zuman.
Więc tak, dzisiaj jest głosem.
Wzór męskości i atrakcyjności, Mister Polski, wicemister Supranational, Jakub Kuska i Lenka Klimentowa.
O ty cioto.
Ideał skromności i pracowitości, niewidoma para lekkoatletka Joanna Mazur i Jan Kliment.
Kurde, zabił mnie. Dobra, dlatego, że się nagrywam, to będę trochę ciszej.
Gości, twórca internetowy Tomasz Pimper oraz Natalia Kozłowska.
Posłuchajcie sobie gry. O.
Połączenie koncentracji i motywacji.
Hehe.
Najlepsza polska tenisistka Agnieszka Radwańska i Stefano Terrazzino.
Czekajcie. Kurde, nie mogę swojego. Okej, dobra, to więc tutaj mogę... Nie mogę chyba.
Nie umiem grać na telefonie w Robloxa, umiem tylko na komputerze, ale ja nie mam programu do nagrywania na komputerze, więc gdybym miał...
Grono tanecznych starszaków.
O, jest.
Nasze sześć par
Gdybym miał program, to bym nagrywał już od dawna na komputerze, o pierwsze odcinki.
Wstępnie zmierzą się w tanecznych pojedynkach para na parę i powalczą o 3 dodatkowe punkty.
Kurde, no. Dobra, tam walę.
oceniać, doceniać i grymasić będą też i jurorzy.
Ej, ale hardcore!
Profesjonalna i uszczypliwa, zawsze do bólu prawdziwa, Iwona Pawlowicz.
Mistrz słownej groteski, jak
On nas tutaj będzie wysadzał, to ja wiem już.
Andrzej Grabowski.
Maksimum wdzięku i uroku, krok po kroku, Ola Jordan.
Wiedziałem. Ja wiedziałem, że przegramy. Tak czułem. Gdzie oni są?
Nierealnym marzeniem teraz są celem do zdobycia nagrody głównej.
Czyli kryształowa kula i wielkie pieniądze, 100 tysięcy złotych dla gwiazdy, 50 dla tancerza.
Fundatorem nagrody głównej w programie jest jego sponsor, firma Bielenda, producent japońskich kremów do ciała i rąk, Japan Beauty.
Jakub Kucner i Lenka Klimentowa tydzień temu po raz kolejny uciekli ze strefy zagrożenia.
No właśnie, treningowy wycisk zawsze się opłaca, a dobro też zawsze wraca.
XD.
Udało nam się znowu.
Drugą zagrożoną parą są
Jaki debil.
Jakub Kucner i Lenka Klimentowa.
To był piąty raz, jak byliśmy zagrożeni.
Hej, frajer.
Tak naprawdę mamy przygotowaną za każdym razem mowę końcową. No i teraz tak samo było.
Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Się udało. Co mnie teraz czeka? Coś hiszpańskiego, bo jesteś tak
Nie, ja będę stąd rozwalał. O.
Cały czas to biodra do przodu. Jakbyś chciał
Więc teraz muszę tutaj rozwalić przy...
jestem, kurde, łap!
Facet musi być taki, wiesz, wyprostowany, taki chodzący, ale na tym polega ten taniec.
Kurde.
To jest taka właśnie walka, czyli wiesz.
No walka, walka. Tak! Dobra, dobra, bez przesady. Facet jest hiszpański.
Lukas!
Pracujemy super, wyglądamy też A ty byłeś
Kurde. Dobra, nie, nie tędy. Klaudio, ogarnij downa. Ej, wiecie, jakie były u nas jaja?
Powiedział, że jeździ do Gambii.
Bo jest taki koleś, który się nazywa Gacek, nie?
Zobaczyłem, jak
Wziął, bo są u nas, bo ja mieszkam w Nowej Dębie, tak ogólnie.
tego Muhammeda, chłopca, którego
No i wziął i są takie trzy bloki. Wziął gaśnicę z takiego trzeciego bloku.
na razie ta dwójka, no a mam nadzieję, że jak pojedziemy
Wziął z trzeciego bloku, no i wyszedł do naszego bloku. Zaczął nam wszystkie ściany psikać, nie?
Powiedział, bo
Zaczął nam wszystkie ściany psikać. To taki jest koleś, który się nazywa Pusty. No i wziął do niego, poszedł, tak go wyjaśnił, kurde, wziął tą gaśnicę i walnął go tak w ryja, że stracił przytomność, nie? Policja przyjechała, wzięła tego pustego i Gacka. Gacka wzięli do psychiatryka, a tego. Znaczy na początku pojechał na pogotowie, ale potem pojechał do psychiatryka. Pojechał do psychiatryka, no i tego. Potem, znaczy do szpitala, sorry, bo się zapatrzyłem w grę. Sorry, czekajcie, zaraz wam opowiem. Kurde. A nie, to nie ten. Dobra, idę z nimi. W sensie... Dobra, wzięli go do szpitala, a potem wzięli go do psychiatryka, położyli takiego Gacka. A temu pustemu grozi, no, na rok do więzienia może pójść, nie? I to jest głupie. Znaczy z jednej strony rozwalił mój pocisk. Frajer. Dobra, zbytnio się nie będę odzywał. Tylko będę grał, nie? No i chodź na solo. Idę z nią, A niech se nam niszczy. A czemu by nie? Jednym... O, tam. No wypad.
Co się zdarzyło? Cyganka wróży z ręki, ja Jakubie wróżę z tańca.
Ja nie umiem w to grać na telefonie, więc cicho! Nie hejtujcie.
Dobrze, brawa za to.
Czekaj, gdzie są? Tak będę musiał strzelać. O, dobra. Im się trzyma na ostatnim tym.
Przez chłopaków, gdzie jest
No, dobra.
To zobaczyłam, że to było mocne.
Ostatnie! Ostatnie! Wtrafię czy nie? Wtrafiłem!
Ale czułam tak twardo i nie wytańczałeś tego oddechu.
Jezu.
Czy państwo się ze mną zgodzą, czy nie?
Pośledzeni są.
Nie. Tak
Pobudź, tak myślałam, no to wszystko jest w
Podzielone zdanie.
Podzielone.
porządku, no czyli dobrze.
Teraz ja jestem wręcz przeciwnego zdania niż Iwona. Czy Państwo ze mną się zgadzą? Już zgodzili się Państwo ze mną, prawda?
Dziękuję bardzo.
Naprawdę to było bardzo fajne, bardzo ładne. Cały anturaż oczywiście bardzo pomógł. I wiesz jeszcze, co Ci, Jakubie, pomogło? To, że
Jakiś dżem zlamił. A nie, jednak nie.
byłeś bardziej Hiszpanem.
Bardziej się pasowałem.
Dobra, jedna.
Pasowałeś do tego jeszcze piękna Lenka, wspaniały anturaż.
Teraz tam.
Co do technicznej wartości paso doble, no ja nie będę się wypowiadał, bo na tym nie aż tak bardzo dobrze się znam.
Kurde.
Ale widać jest to, że to już jest siódmy odcinek serii, że ty tańczysz coraz lepiej i że naprawdę ja coraz mniej błędów widzę.
Kurde, muszę się wysadzić. No.
Dziękuję
Wszyscy się zgodzili. A ja się muszę zgodzić z Andrzejem.
O!
Ja się cieszę, że tu jesteś, słuchaj, że przetrwałeś tygodnie i wiesz, robisz postęp.
Kurde, tu są...
To było super widowisko, miałeś nawet dużo takich chassé kicks, twist turns, pivots, miałeś w tym dużo figur, paso doble. Bardzo ładnie, mi się podobało.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo.
No dobrze, drodzy jurorzy, dali radę, to wydajcie dużo punktów.
Pokazało nam, że...
Proszę. Iwona Pawlowicz.
6.
Kurde, już zlamiłem.
Andrzej Grabowski. 9.
O, dziękuję.
I Ola Jordan.
O, dobra, zieloni nam pomaga.
Dziękuję bardzo.
22 punkty, dziękuję bardzo. Dobrze
Aha, musieli akurat teraz wysadzić.
Przekonamy się za chwilę, ale teraz rozmowa na naszym pięterku z Paulem.
Aha. Więc teraz tu.
Wow, 22 punkty to nie najgorszy wynik.
Dobra.
A tutaj wszyscy jurorzy wspierają.
I teraz tam.
Jest Patrycja Tańca z Gwiazdami.
Bo to musi się zwalić.
Jak typowy w strefie zagrożenia przez te ostatnie tygodnie wpływa na atmosferę pracy podczas treningu?
No i dobrze. I teraz tam. Ja krąbnąłem kolesia.
Tego, żebyśmy się jeszcze bardziej starali. No a myślę, że muszę powiedzieć, że te 5 razy treningowe już jest tam
Jaki hardcore jestem. Kurde debile, no.
No i co? No i staramy się, mamy nadzieję, że dzisiaj nam się uda nie być zagrożonymi. O to bardzo proszę.
Trzymam kciuki, ale ja też mam wrażenie, że ty jesteś takim który wie, co w życiu jest istotne.
Dobra, tam.
Tak, oczywiście są rzeczy ważne i ważniejsze. Tutaj jest zabawa, jest taniec oczywiście dla nas.
No to będę se teraz tam szczelał.
Mnóstwo pracy, ale tak jak powiedziałem,
A czemu by nie?
No i ja trzymam kciuki, byście tańczyli jak najdłużej, a Państwo rozluźnijcie absolutnie kciuki, by ta para nie znalazła się kolejny raz w strefie zagrożenia.
Ty pedale, nie szczelaj we mnie.
Wysyłajcie SMS o treści 8 na Jakuba i Lenkę, 2 i głosujcie widzowie za
No dobrze, wypinkalaj mi. Dobra, żółtych trzeba nawalać, nie?
pl. Jakuba i Lenkę zobaczymy jeszcze raz na parkiecie podczas naszych pojedynków i wtedy będą mogli walczyć o tak jak pozostałe nasze pary.
Albo na razie. Kurde. Nie! Dobrze.
Ale zanim nadaj Taneczne pojedynki na parkiecie. Zobaczycie Mariusza Węgłowskiego i Kasię Buman, Agnieszkę
Kurde. Ja chcę to, kurde, rozwalić.
Będzie też Tamara Gonzalez-Perea i Rafał Maserak.
Dobra, to się trzyma na ostatnim... Muszę. Co się nie rozwaliło? Okej. Teraz tu. Takie pytanie. A.
Pierwsza miłość. Oglądaj wcześniej niż
Kurde.
i oglądaj.
Ziem, kurde. Zlamiłem. Czekaj, ale to ja wtedy tylko ja zostałem.
Paluszki w paczce. Otwórz sam.
Aha. Dobra, to teraz tylko będzie jeszcze ostatni raz sobie zagramy i kończymy odcinek. Ten taki będzie trochę dłuższy, ale chyba wam... Zresztą możecie cisnąć ze mnie bekę.
50
Bo jestem takim początkującym.
Wyruszyć dlaczego?
Więc
Marzenia Jerzego. Oczyścić umysł, pobudzić zmysły. Pojechać
nie będę się obrażał, jak będziecie ze mnie cisnęli bekę.
mieszkania, domu. I pamiętać o Toli. Niech biega do woli. Kiedy podróżujesz komfortowo, przygoda smakuje lepiej. Nowa gama SUV-ów.
Jeszcze tylko jedną gierkę zagramy i tyle. Tak.
Sprawdź jubileuszową ofertę na gamę SUV Citroena. Teraz
Dam wam pocisnąć ze mnie bekę. Wiem, że mówię to kurde, nie wiem, setny raz.
Do 17 kwietnia w salonach.
Ej, ale by były jaja, gdybym gdzieś znalazł takie przejście, znaczy przejście, taką dziurę, w której bym mógł spaść na jakąś bazę, nie? I bym mógł grać. Na przykład bym był widzem, bym był widzem, ale bym tak by, oni by mnie nie mogli zaatakować, ale ja ich już tak.
Smak zmniejsza ilość kwasu w żołądku i szybko zwalcza objawy niestrawności. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Każdy lek właściwie stosowany
Tylko to jest wkurzające. Dobra, co zrobię tego cięcia i widzimy się za paręnaście minut. To 3, 4.
A niespodzianek znacznie więcej.
Jesteśmy. Sorry, że tak sobie śpiewam.
Pani Doubtfire.
Ale teraz leci Dance, Dance, Dance. Znaczy była reklama, o.
Telewizyjna. Wielkanoc
To bardziej pasuje. No i mi wpadło w ucho. Dobra, mam fajny sposób i teraz będę tam nawalał.
Od soboty w Lidlu karkówka wieprzowa marki Rzeźnik 47% taniej, 8,95 za kilogram. 40% taniej, złoty 49 za kilogram. I banany premium 30% taniej, 3,49 za kilogram. Bo to tania sobota w Lidlu.
Dzięki, że oszczędzasz drobne kwoty. Z czasem uzbiera się na studia córki. Ciekawe na jakie? A kto będzie miał osobistego lekarza?
W przyszłości serdecznie dziękuję, że otworzyłeś konto, które samo oszczędza. mBank, bądź bogatszy. Nowość Mini Almette w wygodnym opakowaniu, idealnym do dzielenia się.
Bananek do mnie przyszedł 1, 3, 14.
Zawsze 100% naturalny smak.
Możecie mnie dodawać w Robloxie, zresztą widzicie moją nazwę.
100% przyjemności. Mini Almette. Naturalnie, kiedy chcesz.
Ja tu ich rozwalam z banankiem. Oho, chyba tu muszę teraz... A nie, albo nie, kurde, straciłem.
Nowy Range Rover Evoque. Tylko podczas dni otwartych dostępny tylko w Center z ratą od 1559 zł netto miesięcznie.
Dobra, w schody teraz trzeba celować.
Woda to życie, a codzienne napicie wody daje Ci siłę, żeby być aktywnym i pomagać. Od teraz, kupując Kingę Pienieńską, możesz na Szpital Dziecięce w Polsce.
Sorry, bo ale słyszycie, że coś jem. Tak, jem płatki.
Kinga Pienińska. Woda, która pomaga.
Jestem, nie jadłem nawet obiadu.
Rodzimy się wolni i nie powstrzymani.
Nawet nie wiem, po co to mówię.
Od dziecka z napędem na 4. A Freedom Days w salonach Jeepa uczynią cię jeszcze bardziej wolnym i otworzą przed tobą nowe
I Jezu, chciałem sobie szczelić. Wypadł. <laughs> Koleś się zesrał. Dobra.
Freedom Days. Jeep Compass rabatowa do 40 tysięcy, a Renegade do 20 tysięcy złotych.
Teraz tam.
Od 1 do 13 kwietnia.
Wiem, nudne. No. I rozwaliliśmy prawie ich całych. Po schodach.
Dziadek.
Łoż!
Para to Z natury bądź sobą.
Łoż, kurde.
Tura, ojciec Felix. Oto Philips OneBlade. Jedno ostrze do brody. To nie kolejna maszyna o 18 ostrzach obiecujących najgładszą gładkość golenia.
Czekaj, tutaj jeszcze rozwalę.
Bo to Philips OneBlade. W końcu jedno ostrze do brody.
Kurde!
Zrób to pod włos.
Ty!
Ścinaj na dowolną długość.
To ale to nie ja!
To robią. Teraz twoja kolej. Bądź najlepszą wersją samego siebie z Philips OneBlade.
No, kurde!
Efficient You. Philips.
Czy kiedy dorosnę, będę Zarabiać tyle co chłopcy? Czy kiedy dorosnę, będzie jeszcze świeży powietrze? Czy w końcu będę mogła być kim chcę? Czy znajdę w Polsce pracę, czy będę musiała wyjechać? Czy kiedy dorosnę, nic nie będzie pokazywało
No sery.
Pomóż mi zorganizować warsztaty kulturowe.
No nie, chodź, chodź. Typa.
Potrzebne mi twoje wsparcie dla ekoprojektu.
Ty. Kurde, jednak spadłem.
Wybierz mój projekt edukacyjny dla dzieci.
Wejdź na stronę i zdecyduj, jak chcesz zmieniać świat. Jest zmieniającego się świata.
Noż
BNP Paribas.
Wiedziałem.
Czasem dzieciom decydować, co wybrać. Dlatego my połączyliśmy to, co najlepsze. Owoce i jogurt. Bez dodatku cukru i bez lodówki.
Bo to nie wszystko jedno, co je twoje dziecko.
To jest koniec między nami. Uderzyłeś Wikę. A dla mnie najważniejsze jest dobro Klary.
A co ze mną?
Myśl Diana. Jesteś dorosła. Przyjaciółki. Oglądaj za darmo, gdzie chcesz, kiedy chcesz. I oglądasz.
Kurde, mogłem tego.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent płynów micelarnych Fresh Juice z sokiem owocowym.
Mogłem popatrzeć się na pocisk.
Sponsorem programu jest właściciel marki Vivo.
Przegramy to jak nie wiem. Nie wiem.
Sponsorem programu jest Polomarket, polska sieć supermarketów.
<gasps> Idę tu.
Polomarket, polski supermarket.
Jestem hardcorem? Kurde, rozwalają! Jestem hardcorem.
Witajcie w Polsacie.
Jednak nie.
Czas znów, jak to u nas, łączyć emocje.
Zarówno emocje taneczne, jak i finansowe, bo każdy z głosujących SMS-owo powinien mieć z tyłu głowy myśl o okrągłej sumie 50 tysiącach złotych, które do walizce trzymanej przez Nataszę czekają na nowego właściciela.
Dobra, nikt się już do nas nie dostanie. Albo ktoś pod nogi sobie podsadzi bombę.
A wszystko dzięki sponsorowi programu.
Dobra. A, kurde, nie zdążyłam.
Czas zacząć partię, bo do walki o punkty gotowa jest już druga nasza para.
Mariusz Węgłowski i Kasia Buchman doskonale wiedzą, że bez ciężkich treningów tańca nauczyć się nie da.
Aha. Ona solo!
Razem się uda, bo tak jak na komendę wszystko jej śpiewa.
Sam się zabił. Dobra, więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Piszcie, nie wiem, komentarze, wszyściutko.
Despacito, pasito, pasito, suave, suavecito.
I co mogę jeszcze powiedzieć?
Skaczą ręce w miejscu. Ciężka praca przede wszystkim to jest.
No, pozdrawiam. No, papa. Hello. Żartowałem. Nie no, tak naprawdę to już kończę. Papa. Pa.